Tydzień dziewięćdziesiąta rocznica podpisania przez Lenina, a dokładnie piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, ustawy o utworzeniu obozów koncentracyjnych, tak zwanych łagrów. Pierwszym dyrektorem został Frenkiel, zresztą wieloletni dyrektor, osoba w późniejszym okresie zasłużona, wielkie, wielką rolę odegrała w niszczeniu właściwie inteligencji rosyjskiej i można powiedzieć nawet narodu, bo nie tylko i chłopów, i rolników. I co mnie zastanawia? W tych łagrach zginęły miliony ludzi. Zginęły ileś nie wiadomo tysięcy czy setek zginęło Polaków. I do tej pory nikt nie zauważył, ani prasa, ani intelektualiści, ani politycy, nie za, żadnej wzmianki nie, nie pojawiło się, że były takie obozy, bo owszem, mówi się o obozach, o obozach Stalina. Natomiast nie mówi się, że pierwszym twórcą obozów był Lenin i towarzystwo z nim ściśle współpracujące, twórcy tych obozów. Nigdy jedna osoba nie mogłaby tego zorganizować. Tak samo jak cały czas odbieramy, że jedynym mordercą milionów ludzi był Stalin, a otoczenie Stalina, a wieloletni sekretarz Kaganowicz, a szef policji politycznej Beria. Czym oni się zajmowali? I chciałabym usłyszeć przede wszystkim intelektualistów, polityków, czym ci panowie się zajmowali. Bo owszem, wielu intelektualistów pisało wspaniałe wiersze na cześć Stalina, a co o nich my wiemy, co polski naród wie? Tyle chciałabym wiedzieć.